W niewielkiej restauracji nad Jeziorem Kamionkowskim panował spokój. Weronika siedziała przy stoliku przy oknie, bezwiednie mieszając słomką lemoniadę. Naprzeciwko niej usiadł Andrzej, młody architekt, którego poznała tydzień temu na urodzinach koleżanki. Wiesz, powiedziała cicho, patrząc gdzieś za szybę. Nigdy nie rozumiałam, dlaczego niektóre kobiety tak desperacko szukają mężczyzn, jakby bez nich życie nie miało sensu. Zamilkła na chwilę, pogrążona w myślach. Chyba przez to, że napatrzyłam się na moją matkę. A właściwie na Larysę. Nigdy nie nazywałam jej mamą. Całe życie goniła za prawdziwymi mężczyznami, jak za widmem szczęścia. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. Andrzej słuchał uważnie, nie przerywając. W jego spojrzeniu było coś takiego, co sprawiało, że Weronice po raz pierwszy chciało się mówić o tym, o czym zwykle milczała. Kiedy miałam 6 lat, zostawiła mnie z babcią i dziadkiem. Powiedziała, że jedzie budować biznes w innym mieście. A tak naprawdę pojechała z jakimś nowym adoratorem. Pamiętam, jak nocami płakałam. A babcia głaskała mnie po głowie i mówiła, nie martw się, kochanie. Mama na pewno wróci. Weronika uśmiechnęła się smutno. Wróciła rzeczywiście. Po roku. W ciąży i z nowymi planami na życie. Urodziła Alicję i znowu zniknęła. Tym razem z jakimś biznesmenem z Poznania. A ojciec? Zapytał ostrożnie Andrzej. Jaki ojciec? Alicja miała swojego, ja swojego. Żaden z nich nie został z nami, żaden nie płacił alimentów. Babcia i dziadek wzięli nas pod swoje skrzydła. Byli cudownymi ludźmi. Nigdy się nie skarżyli, choć było im bardzo ciężko utrzymać dwie dziewczynki z emerytur. Za oknem zaczął padać deszcz. Krople spływały po szybie, tworząc fantazyjne wzory. Larysa pojawiała się z doskoku, mówiła dalej Weronika. Raz po pieniądze, raz się wypłakać z powodu kolejnego nieudanego związku. A potem, potem zmarła babcia. Po pół roku odszedł dziadek. Miałam wtedy 19 lat, Alicja 15. Tylko tyle. Zamilkła na chwilę, próbując opanować łzy, które zebrały się w oczach. Wyobrażasz sobie, co to znaczy zostać głową rodziny w wieku 19 lat? Studiowałam, pracowałam dorywczo, zaprowadzałam Alicję do szkoły, gotowałam, prałam. Sąsiadka, pani Babanowa, pomagała, kiedy mogła. Pilnowała Alicji, kiedy byłam w pracy. Ale większość była na mojej głowie.
Weronika westchnęła. A Larysa? Pojawiła się, gdy dowiedziała się o śmierci dziadków. Przyjechała, popłakała na pogrzebie i próbowała wziąć na mnie kredyt. Wyobrażasz sobie? Powiedziała, że pilnie potrzebuje pieniędzy na rozwój firmy. Dobrze, że wtedy pracowałam na czarno, więc bank jej odmówił. Andrzej pokręcił głową. Jak wy sobie z tym wszystkim radziłyście? Kiedy nie masz wyboru, radzisz sobie ze wszystkim. Nauczyłam się żyć bez matki, bez jej miłości, bez wsparcia i rad. Może dlatego jestem taka samodzielna. Alicja była dla mnie jedyną bliską osobą, dla której byłam gotowa na wszystko. I wciąż jestem. Weronika uśmiechnęła się, ale w oczach nadal krył się smutek. Kiedy Alicja dostała się na uniwersytet, po raz pierwszy od wielu lat poczułam, że mogę zacząć żyć dla siebie. Mądra dziewczyna, zdobyła stypendium. Byłam z niej taka dumna. Nagle miałam czas, żeby pomyśleć o własnych marzeniach i pragnieniach. Zapisałam się na siłownię, na kurs angielskiego. Nawet po raz pierwszy w życiu pojechałam na tydzień do Sopotu. Wydawało się, że życie wreszcie zaczyna się układać. Weronika zamyśliła się, bawiąc się filiżanką z zimną już kawą. Wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej zdumiewające? Nie czuję żalu ani goryczy. To wszystko mnie wzmocniło. Nauczyło odróżniać szczerość od fałszu, cenić prawdziwe relacje. Może właśnie dlatego jestem teraz taka ostrożna w wyborze partnera. I jak ci idzie? Zapytał z uśmiechem Andrzej. Zanim Weronika zdążyła odpowiedzieć, jej telefon w torebce zaczął wibrować. Na ekranie 10 nieodebranych połączeń od Alicji. Weronika zmarszczyła brwi. Tyle połączeń o tak późnej porze nie wróżyło niczego dobrego. Przepraszam, muszę oddzwonić do siostry, powiedziała do Andrzeja. Oczywiście, skinął głową ze zrozumieniem. Może to coś poważnego. Weronika wyszła na zewnątrz. Deszcz już przestał padać, a w powietrzu unosił się zapach świeżości. Drżącymi palcami wybrała numer Alicji. Ala, co się stało? Z drugiej strony słychać było szloch. Werka? Bardzo cię potrzebuję. Nie wiem, co robić. Uspokój się i powiedz dokładnie. Gdzie jesteś? W domu. Werka, potrzebuję pieniędzy. Dużo pieniędzy. Weronika poczuła, jak wszystko w niej ściska się z niepokoju. Ile?
1 000 000 złotych, powiedziała cicho Alicja. Weronika w pierwszej chwili myślała, że się przesłyszała. Co? Ile? Milion. Oszalałaś? Skąd ja niby mam wziąć takie pieniądze? Werka, błagam cię, głos Alicji brzmiał jak rozpaczliwa prośba. Jesteś jedyną osobą, do której mogę się zwrócić. Nie mam nikogo innego. Przynajmniej powiedz, na co ci taka suma. Co się stało? Alicja zawahała się. Ja nie mogę powiedzieć. Po prostu mi uwierz. Bardzo cię proszę. To sprawa życia i śmierci. Ala, ty mnie przerażasz. W co ty się wplątałaś? Nic nielegalnego, przysięgam. Po prostu, uwierz mi. Muszę to załatwić w ciągu 2, maksymalnie 3 dni. Weronika oparła się o zimną ścianę budynku. Nie mogła pojąć, co się dzieje. Słuchaj, nie mam takich pieniędzy. To przecież szalona suma. Nie mogę tak po prostu ich wyciągnąć, nie wiedząc nawet na co. Werka, przerwała jej cicho Alicja. Zawsze mówiłaś, że jesteśmy dla siebie rodziną. Że tylko my siebie mamy. Naprawdę nie możesz mi zaufać? Te słowa zabolały. Tak, były rodziną. Jedyną prawdziwą rodziną, jaką miały. Daj mi czas do namysłu, powiedziała w końcu Weronika. Nie mogę teraz niczego obiecać. Proszę, szybko. Mam bardzo mało czasu. Po zakończeniu rozmowy Weronika stała nieruchomo przez dłuższą chwilę. W restauracji czekał na nią Andrzej, ale nie miała siły wracać. Wyjęła telefon i napisała krótką wiadomość. Przepraszam, nagła sytuacja rodzinna. Spotkanie musimy przełożyć? Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. Oczywiście. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Zadzwoń, jak tylko będziesz mogła. Weronika wsiadła do taksówki i podała swój adres. Całą drogę do domu towarzyszyło jej uczucie niepokoju. Coś było nie tak. Coś w głosie Alicji, w tej nagłości, w tej ogromnej kwocie. Ale nie potrafiła jeszcze zrozumieć co. Wchodząc do mieszkania, wiedziała już, że tej nocy nie zaśnie. Musiała podjąć decyzję. I to szybko.
Zrzuciła torebkę w kącie przedpokoju i, nie zdejmując butów, weszła do pokoju. Na kanapie leżał stary, kraciasty pled. Ten sam, który kiedyś razem z Alicją kupiły na targu staroci. Wtedy Alicja marudziła, że wygląda jak od babci, a potem sama się w niego owijała wieczorami. Weronika przyłożyła materiał do twarzy. Znany zapach poruszył coś głęboko w niej, ale szybko odrzuciła koc na bok. To nie czas na sentymenty. Musiała wymyślić, co zrobić z tym pieprzonym milionem. Nie mogła zasnąć. W głowie obracała różne scenariusze, gdzie zdobyć taką kwotę. Chodziła po mieszkaniu, raz siadała do komputera i sprawdzała aplikacje bankowe, raz znów wracała na kanapę. Muszę się uspokoić i pomyśleć, powiedziała sobie w myślach, sięgając po notes i długopis. Ręce jej się trzęsły. Nigdy wcześniej nie brała tak dużych pożyczek. Na samą myśl o milionie robiło się jej słabo. Na kartce pojawiły się pierwsze liczby, 500 tysięcy złotych z oszczędności. Oszczędzała je przez 2 lata, na wkład własny na mieszkanie. Odmawiała sobie nowej odzieży, urlopu, nawet kina. Weronika westchnęła ciężko. Skąd wziąć drugie tyle? Zaczęła spisywać imiona przyjaciół, zastanawiając się, kto ile mógłby pożyczyć. Lista szybko się rozrastała. Przez lata pracy dorobiła się zaufanych znajomych i dobrej reputacji. Natalia z księgowości. Zaczynałyśmy razem, przeszłyśmy przez wiele. Ostatnio dostała premię, może pożyczy 100 tysięcy. Pan Wojciech, kierownik działu. Człowiek majętny, zawsze odnosił się do mnie z szacunkiem. Pewnie nie odmówi. Sylwia z poprzedniej pracy. Nadal dzwonimy do siebie co tydzień. Kamil z warsztatu. Zawsze żartował, że jestem jedyną kobietą, której ufa z autem. O 3:00 nad ranem lista była gotowa. Weronika czytała ją 10. raz, w myślach prowadząc rozmowy z każdym z nich. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, uda się zebrać całą kwotę. Będzie musiała potem spłacać to przez lata, zacisnąć pasa, zapomnieć o swoich planach. Ale dla siostry. Myśl o tym, że będzie musiała prosić o pomoc, była upokarzająca. Weronika zawsze radziła sobie sama. Nawet gdy było bardzo ciężko, potrafiła się wykaraskać bez cudzej pomocy. A teraz?
Teraz musiała obdzwaniać wszystkich. Tłumaczyć się. Wymyślać wiarygodną historię. I to wszystko dla siostry, która nawet nie potrafiła powiedzieć, na co potrzebuje pieniędzy. Weronika potarła skronie. Nie opuszczała jej myśl, może jestem zbyt miękka? Może czas nauczyć się mówić nie? Ale wewnętrzny głos uporczywie szeptał, Alicja nigdy nie prosiła bez powodu. Coś się naprawdę musiało stać. Ledwo doczekawszy rana, Weronika zadzwoniła do pracy i wzięła urlop na żądanie. Jej głos drżał, gdy tłumaczyła, że chodzi o pilne sprawy rodzinne. Potem zaczęły się telefony. Natalia, hej, starała się mówić spokojnie, choć serce waliło jak młot. Potrzebuję twojej pomocy. To bardzo poważna sprawa. Panie Wojciechu, dzień dobry. Przepraszam za tak wczesny telefon. Pamięta pan, jak kiedyś powiedział pan, że w razie potrzeby mogę na pana liczyć? Sylwia, kochanie, ratuj. Wiem, że to duża kwota, ale to naprawdę kwestia życia i śmierci. Ku własnemu zdumieniu, Weronika nie usłyszała ani jednej odmowy. Każda rozmowa była trudna. Nienawidziła prosić o pożyczkę, ale ludzie odpowiadali życzliwością i zrozumieniem. Jedni obiecywali przelać pieniądze od razu, inni prosili o czas do wieczora, wszyscy jednak zgadzali się pomóc. Do godziny 18 na jej koncie była potrzebna suma. Weronika patrzyła na cyfry w aplikacji bankowej. Tyle osób jej zaufało, nie zadając zbędnych pytań. Drżąc z emocji, wybrała numer Alicji. Serce waliło jak oszalałe. Mam pieniądze. Naprawdę? W głosie siostry słychać było ulgę i coś jeszcze. Strach? Możesz mi teraz powiedzieć, na co one są? Weronika mówiła łagodnie, ale stanowczo. Po drugiej stronie zapadła cisza. Potem cichy szloch. Ja nie mogę, proszę, po prostu mi uwierz. Głos młodszej siostry był niepewny, zachwiany. I nagle Weronika usłyszała coś, co zmroziło jej krew. Cichy, ledwo słyszalny szept w tle. Powiedz, że na leczenie. Uwierzy. Ten głos. Rozpoznałaby go wszędzie. Larysa. Kobieta, która nazywała siebie ich matką, ale nigdy nią nie była. Weronika poczuła, jak jej palce zaciskające telefon zaczynają drętwieć. Alicja, kto tam z tobą jest?
Jej głos stwardniał. W słuchawce zaszumiało coś niezrozumiałego. Nikogo? Nie kłam mi. Słyszałam jej głos. Jest tam? Tak. Co się dzieje? Co wy kombinujecie? Mów prawdę. Alicja wybuchnęła płaczem i już nie próbowała udawać. Werka, przepraszam. Nie chciałam. To wszystko tak głupio wyszło. Mama prosiła o pomoc. Mówiła, że jest bardzo chora. Że umiera. I oczywiście uwierzyłaś, Weronika prychnęła z goryczą. A co miałam zrobić? To przecież nasza mama. Jak miałam jej odmówić? W głosie Alicji pojawiła się histeria. Najpierw prosiła o trochę pieniędzy, potem jeszcze trochę. A potem powiedziała, że ją mogą wsadzić za długi. Przestraszyłam się. Wzięłam kredyty. Ile? 1 000 000, odpowiedziała cicho Alicja. W 3 różnych bankach. Myślałam, że jej się uda, że wszystko odda. Obiecywała, przysięgała, a teraz mówi, że nie ma pieniędzy. A banki dzwonią, żądają spłat. Mam już opóźnienia, kary. Daj mi Larysę, wycedziła Weronika przez zaciśnięte zęby. Córeczko, witaj. Rozległ się słodko obłudny głos. Przecież rozumiesz, takie rzeczy się zdarzają. Oddam na pewno. Tylko potrzebuję czasu. Zamknij się, syknęła Weronika, a w środku wszystko w niej kipiało z wściekłości. Jesteś zwykłym pasożytem. Zrujnowałaś swoje życie, a teraz ciągniesz za sobą Alicję. Jesteś bezwstydna. Jak ty się odzywasz do matki? Oburzyła się Larysa. Dałam wam życie. Weronika zaśmiała się gorzko. A potem co? Zostawiłaś nas dziadkom. Pojawiałaś się tylko wtedy, gdy potrzebowałaś pieniędzy. Kiedy kiedykolwiek ci na nas zależało? W słuchawce znów odezwała się Alicja. Werka, nie mów tak. Mama się stara. Ma ciężko. Zasługuje na drugą szansę. Nie, kochana. Nikomu nic nie jestem winna. A tobie radzę trzymać się od niej jak najdalej. Zniszczy ci życie. Zobaczysz.
Ale ona nas urodziła, nosiła pod sercem. W głosie Alicji dźwięczały łzy. To nie znaczy, że była matką, odpowiedziała cicho Weronika. Prawdziwa matka nie wykorzystuje dzieci. Nie manipuluje nimi. Nie wciąga ich w swoje długi. Werka, ale przecież obiecałaś, że pomożesz. Jesteś moją siostrą, nie mam nikogo innego. Weronika zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Nie, Alicjo. Nie pomogę. Jak to? Przecież jesteśmy rodziną. Zawsze mówiłaś, że rodzina jest najważniejsza. Rodzina nie kłamie. Nie manipuluje. To, co wy robicie, to chory układ. I ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Weronika, głos Alicji był pełen paniki. Co ja mam teraz zrobić? Oni grożą, że oddadzą sprawę do sądu. Złóż wniosek o upadłość konsumencką. To jedyne wyjście. Zwariowałaś? Wtedy już nigdy nie dostanę żadnego kredytu. Jak ja będę żyć? A więc to cię martwi, powiedziała gorzko Weronika. Nie to, że wpakowałaś się w długi przez kobietę, która nas porzuciła. Nie to, że mnie okłamałaś. Tylko to, że nie będziesz mogła brać kredytów? Zamilkła na chwilę, a potem dodała. Wiesz, naprawdę zaczynasz przypominać Larysę. Może zapytaj ją o radę. Ma duże doświadczenie w życiu na kredyt. Jesteś okrutna, bez serca. Wrzasnęła Alicja. Mama ma rację, nigdy nas nie kochałaś. Nie, Alicjo. Kochałam cię. Bardzo mocno. Tak bardzo, że przez lata zapominałam o własnym życiu. Ale teraz widzę, że wybrałaś swoją drogę. I ona prowadzi w tę samą przepaść, w którą Larysa spadała całe życie. Nie dzwoń już do mnie. Weronika zakończyła połączenie i zablokowała numer siostry. Jej ręce drżały, gdy pisała wiadomość do przyjaciół. Dziękuję wam za gotowość do pomocy. Sytuacja się wyjaśniła, pieniądze nie są potrzebne. Potem sięgnęła po telefon i wybrała kolejny numer. Andrzej? Przepraszam, że tak późno. Pamiętasz, jak pytałeś, jak sobie radzę?
Zawahała się, po czym powiedziała z lekkim uśmiechem. Chyba bardzo potrzebuję z kimś porozmawiać. Może pójdziemy jutro do kina albo po prostu na spacer? Wydaje mi się, że wreszcie jestem gotowa zacząć żyć swoim życiem. A ty bardzo dobrze się w nie wpisujesz. Następnego dnia Warszawa przywitała Weronikę mgłą i chłodem, jakby samo powietrze dawało do zrozumienia, czas ochłonąć. Obudziła się wcześnie, ale nie spieszyła się z wstawaniem. Po prostu leżała, wpatrzona w sufit. W środku panowała pustka, a jednocześnie hałas, myśli kłóciły się ze sobą, przekrzykiwały. Nie czuła ulgi. Raczej dziwne wrażenie, że jej świat nieco się przesunął. Nie oczekiwała już wiadomości od Alicji. Żadnych próśb, żadnych oskarżeń. Tylko cisza. Na ekranie telefonu czekała jednak inna wiadomość od Andrzeja. Jestem tu. Napisz, kiedy będziesz chciała się spotkać. Kropka. Weronika odpisała. Dziś po południu? Spacer po Łazienkach? Odpowiedź przyszła natychmiast. Z przyjemnością. Do zobaczenia. Wstała, otworzyła okno i wciągnęła rześkie powietrze. Nie czuła euforii. Ale było coś ważniejszego, spokój. Pierwszy raz od bardzo dawna. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.